Cześć, witajcie na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku przeczytam Wasze założenia na swój temat i odpowiem na to, czy są one słuszne, czy też nie. Zapraszam. Jakiś czas temu na Instagramie poprosiłam Was, żebyście w okienku wpisali Wasze założenia o mnie, czyli co o mnie myślicie, co podejrzewacie, jaka jestem bądź jaka nie jestem, co lubię, czego nie lubię. No i teraz właśnie przyszedł czas, żebym odpowiedziała na Wasze założenia i je potwierdziła bądź im zaprzeczyła. Tak więc zaczynamy. Pierwsze założenie, które w ogóle pojawiło się kilka razy, to jesteś introwertykiem. Nie wiem, czy to aż tak widać, czy co, ale no tak, to prawda. Raczej jestem introwertykiem, lubię spędzać czas sama ze sobą i na przykład w ciągu swojego życia mieszkałam z różnymi ludźmi, których zazwyczaj lubiłam, w sensie w różnych jakby mieszkaniach wynajmowanych, czy to za czasów studenckich, czy tutaj na Islandii. Jednak najlepiej czułam się w takich, w których po prostu mieszkałam sama ze sobą. Aczkolwiek to też ma swoje minusy, no bo zawsze mam schizę, że się zadłowię, nie wiem, herbatą, jakąś tabletką, suplementem na porost włosów. No, zakrztuszę się i nikt mnie nie uratuje i potem właśnie ktoś mnie znajdzie, jak się rozkładam, no bo umarłam przez zakrztuszenie. Drugie założenie o mnie, i to też się powtarza, może trochę inaczej napisane przez różne osoby, ale wydźwięk jest taki sam, więc tutaj przeczytam tylko jedną z opcji. To jest: jesteś mega spokojną osobą i mało się denerwujesz. No w sumie jestem spokojną osobą, ale niestety denerwuję się dużo. I to czasami z powodów takich, na które nie mam wpływu, na które nie powinnam się denerwować. No nie wiem, na przykład, że ktoś siorbie zupę, zamiast normalnie jeść, to po prostu tak siorpie, siorpie, albo nie wiem, ktoś mlaska i jakby no denerwuję się z tego powodu. No ale to nie zawsze są takie pierdoły, czasami się denerwuję z powodu takich poważniejszych rzeczy, no nie wiem, na przykład ktoś coś napisze w internecie niesprawiedliwego. Nie mówię to nawet o sobie, bo staram się nie udzielać w internecie, żeby się jeszcze bardziej nie denerwować, ale no czytam różne artykuły i komentarze i czasami mi się krew gotuje. I czasami się zdenerwuję, bo nie wiem, bo drukarka nie działa, bo coś tam, nie wiem, bo pękła mi sznurówka w bucie, no takie tego typu rzeczy, więc generalnie bardzo dużo się denerwuję, ale fakt faktem, no jestem spokojna, w sensie przynajmniej tak na zewnątrz, po prostu sobie siedzę i się nie odzywam, ale to głównie dlatego, bo po prostu żal mi tracić energię, żeby coś robić czasami. Nie wiem, jak to opisać. W sensie, zanim podejmę akcję, to kalkuluję sobie w głowie, czy warto w ogóle cokolwiek robić. Jeżeli uznam, że tak, no to nie jestem wtedy spokojna i potrafię, nie wiem, się z kimś kłócić i tak dalej, zrobić burdę, ale to raczej rzadko, no naprawdę musi coś takiego być wartego zaburzenia mojego zewnętrznego spokoju. Trzecie założenie to jesteś kociarą. Tak, to prawda, jestem kociarą, uwielbiam koty, są to moje ulubione zwierzęta. No oczywiście nie przesłania mi to też jakby miłości do innych zwierząt. Na przykład no, nie podoba mi się to, że koty są w Polsce i nie tylko zresztą gatunkiem inwazyjnym. I jeżeli są właśnie bezdomne, to niestety zagrażają też naszym rodzimym gatunkom, więc to nie jest też tak, że wiecie, że miłość do kotów i mam klapki na oczach, no tylko staram się im też pomagać, jeżeli są w kryzysie bezdomności. Byłam nawet wolontariuszką, jak miałam czas właśnie w Polsce, w różnych fundacjach wyłapywałam koty na kastrację, itp. itd. No sama posiadam adoptowanego kota z wodogłowiem, ale no tak jak wspominam, mimo że najbardziej lubię koty, to lubię też inne zwierzęta i na przykład no mówi się, że ludzie się dzielą na psiarzy i kociarzy i że jedni nie lubią drugich, ale no ja też lubię psy, fajnie się je głaska, też są fajnymi stworzeniami, więc no chyba tak zakończę odpowiedź na to założenie. Kolejne to masz specyficzne poczucie humoru. No ciężko mi ocenić tak z zewnątrz, ale rzeczywiście już no, kilka osób mi to powiedziało. Czasami też jest tak, że mówię żarty w taki sposób jakby poważny i jakby to jest taki żart, ma być tak powiedziany takim tonem, ale niektóre osoby tego nie rozumieją i myślą, że ja coś powiedziałam na serio i są takie skonfundowane. No i generalnie jakby ludzie mówią, że po prostu mam dziwne poczucie humoru, ale w sensie, że je lubią, że jest to okej. Ale tak jak mówię, ciężko mi ocenić swoje żarty i swoje poczucie humoru, bo tam nie jestem super zabawna w ogóle, ha, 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 ale no dla kogoś mogę walić suchary, więc ciężko powiedzieć, nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Kolejne tutaj założenie to jest mega luzik. To jest też od osoby, z którą raz się spotkałam na włosowym spotkaniu, więc chyba tak mnie odebrała po prostu. To nie jest tak, że ta osoba nigdy mnie nie zobaczyła, czy zna mnie tylko właśnie z ekranu. I tutaj jest odpowiedź i tak, i nie. I tak, bo rzeczywiście osoby, z którymi gdzieś tam żyję, spotykam się, którzy są moimi znajomymi, właśnie mówią, że mam mega luzik, że jestem taka trochę szalona i tak dalej. Ale z drugiej strony też ja się sama po sobie jakby wiem, że ja się spinam często, jestem trochę też perfekcjonistką, czyli zamiast właśnie wrzucić na luz, to staram się zrobić coś najlepiej jak potrafię, ale jakby w za bardzo stopniu, nie że robię jak najbardziej potrafię i spoko, tylko za bardzo się spinam, przez to tracę czas, czasami też i motywację, bo coś mi nie wychodzi tak, jakbym chciała Więc już mam w głowie, że nigdy nie zrobię tego tak, jakbym chciała, chociaż tak jak to już zrobiłam, byłoby wystarczające. No i też jestem właśnie takim nerwusem, więc nie zawsze potrafię wrzucić na luz. No ale jeszcze raz tutaj powtórzę, że rzeczywiście ludzie często odbierają mnie jako kogoś luźnego. Chociaż to też może zależy od tematu, bo też załóżmy, no nie wiem, niektóre kultury traktują jakieś tematy poważnie, a dla mnie załóżmy jest to takie luźne podejście mam do danego tematu. No więc to jest takie no, ciężkie pytanie, niby łatwe, w sumie założenie to jest dwa słowa, masz luz, ale no, ma to wiele jakby warstw i w ogóle odcieni. 50 Shades of Luz. Kolejne założenie. Można Cię kochać albo nie cierpieć, nic pośrodku. Nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem. Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Aczkolwiek chyba w moim życiu miałam mało osób, które mnie nienawidziły. Tak mi się wydaje, chyba że po prostu trzymały się ode mnie z daleka i o tym nie wiedziałam, albo były fałszywe, w sensie nienawidziły mnie, ale udawały, że mnie lubią. Nie wiem, naprawdę. To też jest takie pytanie właśnie bardziej o to, jak wy czy moi znajomi mnie odbierają, niż jak ja siebie. Ale no nie wiem, może tak jest. Kolejne założenie. Bardzo łatwo nawiązujesz znajomości. I tutaj znowu jest i tak, i nie. Na przykład internetowe znajomości całkiem spoko przychodzi mi nawiązywać, czy to na przykład dzięki włosowemu kontu na Facebooku, czy włosowemu kontu na Instagramie. Jeśli chodzi o takie życie prawdziwe, poza internetem, to zależy właśnie. No niektóre osoby widzę, że od razu, że nadajemy na tych samych falach, no to od razu mogę gdzieś tam zagadać. Do niektórych trochę widać, że no po prostu inny typ człowieka, więc trochę się krępuje. No i też tak mam, że na przykład jak są dwie, trzy osoby, to jest jeszcze okej. Jeżeli nie znam tych osób, potrafię z nimi nawiązać jakąś tam znajomość, ale jeżeli jest już większa grupa, no to od razu jakby się zamykam w sobie i ciężko mi się odezwać. I to nawet nie chodzi o takie, że się wstydzę czy coś, tylko bardziej po prostu, że jak jest już tyle osób, to jest czasami głośno, każda chce coś powiedzieć, a mi się po prostu nie chce przekrzykiwać i tyle. Chyba o to chodzi. Aczkolwiek no jakaś tam krępacja też jest, zwłaszcza jeżeli na przykład te 5 osób zna się już wcześniej, ma ze sobą jakieś tematy, a ja wkraczam do takiej nowej grupki, no jestem nową osobą, więc to bardzo zależy od sytuacji, ale tak generalnie im mniej osób, tym łatwiej mi zawrzeć znajomość i czasami idzie to naprawdę bardzo łatwo, a im więcej osób, tym ciężej mi się przedrzeć jakby przez te osoby. I też na przykład zauważyłam ostatnio, właśnie analizowałam swoje jakieś takie zachowania, że na przykład jeżeli jest więcej osób, które muszę poznać, nie wiem, załóżmy 10, to najpierw, w sensie może nie najpierw, ale najlepiej mi się i najszybciej je poznaję, kiedy podchodzę jeden do jednego, czyli najpierw z jedną osobą, potem z drugą, czy tam z dwiema naraz jest spoko i tak jak z każdym sobie po kolei porozmawiam, to wtedy też jestem bardziej otwarta w takim większym gronie, jeżeli się znowu na przykład spotykamy tam w 5 czy w 10. Nie wiem, dajcie znać, czy też tak macie, ale no, ciężko mi się nawiązuje znajomości w większych grupach. Kolejne założenie. Myślę też, że fajnie byłoby się z Tobą upić, to znaczy jesteś zabawna po alko w grupie. Tak, to prawda, aczkolwiek no to też trzeba trafić, w sensie no ja już nie jestem studentką, już nie piję tak często, więc jak już piję, to no jest to święto, naprawdę raz na ruski rok, ale wtedy uważam rzeczywiście, że warto ze mną pić. <laughs> Kolejne założenie. Wiesz, co chcesz robić w życiu. Tak, to prawda, aczkolwiek dopiero od niedawna, chyba od jakiegoś roku. Podczas COVID-u, tej ery COVID-u, no straciłam, tak jak wielu zresztą ludzi, pracę. Tak sobie zaczęłam myśleć, co bym chciała robić w życiu, no i chyba właśnie do tego doszłam. Mam nadzieję przynajmniej, bo to też różnie bywa, plany potrafią się zmieniać. Jednak jeżeli mi się uda, to myślę, że za pół roku usłyszycie, co chcę robić w życiu. Mam nadzieję, że Wam też się to spodoba, więc trzymajcie kciuki i wyczekujcie. Kolejne założenie. Lubisz wszystkie zwierzęta. No tak, to już powiedziałam, że przy okazji tego, że jestem kociarą, że w sumie to i tak lubię wszystkie zwierzęta. Kolejne założenie. Przesympatyczna osoba, pomocna, ale nie zatracająca się w tym. To jest prawda. W sensie, jeżeli jakiś mój przyjaciel bądź bliski znajomy potrzebuje pomocy, nawet o 2:00 w nocy jak mnie obudzi, to wstanę i pomogę. Ale też jakby jestem asertywna pod tym względem. Jeżeli ktoś mnie zacznie wykorzystywać, to mówię nie. Ja też mam takie jakby wrodzone, nie wiem jak to nazwać, takie poczucie, nie wiem, równowagi, sprawiedliwości, coś takiego, że nie lubię ani jakby za dużo dawać, ani za dużo brać. W sensie czuję wtedy taką dysharmonię i jakby no pomagam do tego stopnia, do którego właśnie nie czuję, że ta równowaga została zakłócona. Aczkolwiek na przykład jeżeli też miałabym wybrać, czy wolę jakby ja dać za dużo pomocy czy czegokolwiek, czy mam brać za dużo, czyli ta dysproporcja w moją stronę, no to wolę jednak dać za dużo, bo nie lubię się czuć dłużna w stosunku do kogoś. Uczuciowa, romantyczna, życie, a może film, książka czy muzyka, a może nic. Tutaj trochę takie założenie pomieszane z pytaniem.
Nie wiem, chyba jak byłam młoda, to rzeczywiście byłam uczuciowa i romantyczna, no a potem dorosłam, więc jakby no hello. Zobaczyłam, jak wygląda świat. Życie, a może film? No zdecydowanie wolę filmy, przynajmniej większość ma szczęśliwe zakończenia. Książka czy muzyka? Wolę książkę. No i to w sumie tyle z tych odpowiedzi. Teraz założenie takie, nie wiem, trochę dziwne i chyba nie do końca rozumiem, ale jesteś zimna jak lód, tak dla beki. Nie wiem, czy tak dla beki, ale nie lubię okazywać swoich uczuć i może to robić takie wrażenie czasami, że jestem zimna jak lód. Nie lubię, nie wiem, płakać publicznie, czy jakby takich rzeczy robić. Oczywiście nie mam nic do ludzi, którzy tak robią, ale ja się czuję taka obnażona wtedy po prostu, jak pokazuję swoje uczucia. Co oczywiście nie jest też zdrowe, no ale taka jestem. Mam nadzieję, że psychoterapia pomoże mi z tym, bo wiem, że to nie jest okej, ale tak mam. Kolejne założenie, lubisz jeść. Tak, ja uwielbiam jeść. No zresztą to nie jest nic wyjątkowego, większość osób lubi jeść, ale naprawdę rzadko się wzruszam, ale jak się wzruszam, to na przykład jest to często przy jedzeniu, jak zjem coś naprawdę dobrego, albo coś, o czym przez długi czas, nie wiem, marzyłam, żeby zjeść. No na przykład, no teraz tak, no mieszkam na Islandii, no i brakuje mi trochę polskiej kuchni czasami i na przykład jestem w Polsce na wakacjach i zjem właśnie coś w restauracji takiego dobrego polskiego, no nie wiem, jakieś dobre pierogi, no to potrafię nawet mieć łzy wzruszenia z powodu jedzenia. I na przykład właśnie też z takich ciekawostek, to na przykład jak miałam depresję i jakby jak w końcu do mnie doszło, że o, chyba masz depresję, to właśnie był moment, w którym jedzenie przestało mnie cieszyć, że na przykład jadłam moje ulubione jedzenie i nic nie czułam i to było dla mnie już takie wtedy potwierdzenie, no chyba musisz iść do psychiatry, bo no raczej masz depresję i no naprawdę lubię jeść, tak podsumowawszy to założenie. Kolejne. No dobra, myślę, że jesteś ateistką i że miałaś dobre oceny z języka polskiego. Tak, oba są prawdziwe te założenia. No i tak, i zawsze byłam jakby najlepsza z języka polskiego i w gimnazjum, i w liceum. No i później, w sensie jak poszłam z gimnazjum do liceum i poszłam na profil biologiczno-chemiczny do liceum, to koleżanki właśnie z gimnazjum się dziwiły, dlaczego nie poszłam tam na jakiś polonistyczny profil. Ale w sumie w szkole lubiłam właśnie różne przedmioty. Lubiłam polski, lubiłam właśnie też biologię, no i z tym też jakby związałam swoją przyszłość. Jesteś nieśmiała? No jestem. Ale to też tak jak już wspomniałam we wcześniejszych pytaniach o tym introwertyzmie, O tym, że łatwo poznaję ludzi, no to też zależy właśnie od sytuacji i od tego też, jak bardzo znam danych ludzi. Jak na przykład ktoś mnie zna dłużej, no to wręcz myśli, że jestem właśnie szalona, że jestem duszą towarzystwa i tak dalej, ale no to zależy. <laughs> Kolejne założenie. Masz małą pewność siebie, swoich możliwości i umiejętności. Generalnie tak i na przykład właśnie teraz jak zaczęłam pracę w tej firmie farmaceutycznej, mimo że skończyłam tak odpowiednie studia i w ogóle no mam odpowiednią wiedzę na to stanowisko, no to wydawało mi się, że jestem głupia i że nic nie wiem i w ogóle się zaczęłam zastanawiać, jak ja zdałam te studia, jakim cudem, bo przecież jestem taka głupia i nic nie potrafię. No i to jest to na pewno coś, nad czym muszę popracować. Aczkolwiek no to, że też no mam małą pewność swoich możliwości, umiejętności, to jest prawda. Jednak to też nie znaczy, że ktoś na przykład może powiedzieć o mnie coś złego. W sensie nie mam małej pewności siebie jako osoby. Jakby wiem i jakby ile jestem warta, że nikt nie może powiedzieć na mnie coś złego. Odpyskuję mu wtedy. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Że okej, mimo że myślę, że nic nie umiem, to i tak nie znaczy, że ktoś może na przykład mnie obrażać albo pisać cokolwiek tam złego o mnie, albo mówić, że jestem nic nie warta. Kolejne założenia. Czytasz dużo książek, jesteś molem książkowym. Tak, no uwielbiam czytać książki. Jak byłam młodsza, gdzieś tam za czasów studenckich, to na pewno czytałam ich dużo więcej niż teraz. Aktualnie no wstyd się przyznać, ale naprawdę nie mam czasu i owszem czytam, ale głównie rzeczy, jakieś artykuły naukowe, takie książki, które są potrzebne mi do pracy, czyli głównie coś o, nie wiem, o przeciwciałach, o oczyszczaniu przeciwciał. No, niestety ostatnio nie mogę sobie pozwolić na jakieś lektury, które sprawiają mi przyjemność. Następne założenie: w Twoim domu zawsze gra dobra muzyka. No nie, <laughs> bardzo nie. Już abstrahując od tego, co znaczy dobra muzyka, bo pewnie dla każdego to znaczy coś innego, to w moim domu jest cisza. Nie słucham muzyki, nie mam konta na Spotify, po prostu lubię ciszę. Jakby gdy wracam z pracy czy z jakiegokolwiek innego miejsca, to jestem przebodźcowana głośnością, bo wiecie, tutaj jakieś maszyny bzyczą, tam gdzieś tam słychać rozmowy ludzi, jakieś tupanie i po prostu nie lubię jakby słuchać muzyki. I też zauważyłam, że nasiliło mi się to. Wcześniej też tak miałam, jednak nasiliło mi się to po depresji. I po prostu lubię sobie siedzieć w ciszy, jak na starego człowieka w sumie przystało. I tutaj w ogóle kolejne podobne, ale nie wiem, skąd takie wnioski w sumie wyciągnęliście, znaczy dlaczego wam się tak wydawało, ale kolejne założenie to Myślę, że Twoje ulubione programy w TV to programy muzyczne. Nie wiem, dlaczego myślicie, że lubię muzykę, ale nie mam telewizora od, nie wiem, odkąd się wyprowadziłam z domu, czyli w wieku, nie wiem, 18 lat się wyprowadziłam z domu i od tej pory nie mam telewizji. Jeżeli gdzieś mam, to i tak jej nie włączam. Na przykład teraz mieszkam w mieszkaniu, w którym mam telewizor, ale on się kurzy, w ogóle z niego nie korzystam. A jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, ulubione programy, to jak jeszcze oglądałam telewizję, to były to głównie programy jakieś takie przyrodnicze typu Animal Planet, nie wiem, National Geographic, tego typu rzeczy to były. Następne, robisz kilka rzeczy naraz i jesteś w tym dobra. Potrafię robić kilka rzeczy naraz, ale bardzo tego nie lubię i uważam też, że nie jestem w tym jakoś super dobra. Lepiej się sprawdzam, robiąc jedną rzecz naraz. Mogę się wtedy na niej skupić i zrobić ją porządnie. Bardzo nie lubię robić kilku rzeczy naraz, aczkolwiek no niestety jest to czasami konieczność. Lubisz rozmyślać nad rzeczami nieistotnymi. No nie wiem znowu też do końca, o co tutaj chodzi, co to jest rzecz nieistotna, ale no tak, no lubię sobie gdzieś tam pofilozofować, pomyśleć, co by było gdyby, albo dlaczego coś tam jest takie, a nie inne. No, ale to w sumie, no nie wiem, czy to jest nieistotne, czy istotne, to o czym <laughs> rozmyślam. Może czasami rzeczywiście niepraktyczne i coś, co się nigdy w życiu nie przyda. No, ale no generalnie lubię takie rozkminki. No, z tego też względu zaczęłam w Poznaniu jeszcze, jak mieszkałam w Polsce, studiować filozofię. To był zawsze mój wymarzony kierunek. No niestety musiałam przerwać, bo potem wyjechałam na Islandię i no to też jakby nie mogę powiedzieć, że filozofia to jest rozmyślanie o czymś tam nieistotnym, ale no powiedzmy takie rozmyślanie generalnie, że tak lubię sobie praktykować różne nawet jakieś tam eksperymenty myślowe i tak dalej. To już wszystkie założenia na mój temat, jakie przesłaliście mi na Instagramie. Dajcie znać, czy coś Was zaskoczyło, a może jednak coś po prostu utwierdziłam Was w czymś, co od zawsze o mnie myśleliście. Jeżeli macie jeszcze jakieś założenia, których nie wymieniłam, albo może chcielibyście, żebym coś doprecyzowała, to napiszcie w komentarzach. Postaram się odpisać i doprecyzować coś, co nie było precyzyjne, albo potwierdzić bądź zaprzeczyć czemuś, czego jeszcze nie było. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!